Siema, witajcie na kanale Działkomania. Dziś odcinek o ogórkach gruntowych, które posiadam. Tutaj na wcześniejszym filmiku już pokazywałem tego ogórka gruntowego, którego wsadziłem do szklarni. I on sobie dziwacznie rośnie, na podług tych, które zostały wsadzone w gruncie na zewnątrz. Ma takie jakieś jajeczka dziwne. Tutaj do tego momentu sobie rósł w takie liście. Potem przeszedł w inne. Rozłożył się na dwa pędy. Czytałem gdzieś, czy oglądałem na jakichś filmikach, żeby tych pędów nie urywać, że te pomidory gruntowe, one i tak są niskie, chociaż <laughs> ten mi sięga praktycznie pod pępek, może troszeczkę niżej. Więc niski nie jest, tutaj wybujał chyba, jak to tak fachowo mówią rolnicy w tej szklarni, ale owoce jakieś będzie miał, małe czy nie małe, no coś zobaczymy, no może będą słodsze. No to jest pierwszy mój ogórek gruntowy, który posiadam. Teraz przeniesiemy się na ogórki gruntowe na zewnątrz, tylko akurat jak tak to cały maj, słuchajcie, nie padało. U nas tutaj w moim mieście calutki maj, calusieńki. W jednej nocy spadł taki, siąpił taki deszczyk, że było, jak jechałem rano do pracy przed 7, kilka kałuż na ulicy i które wyschły już o godzinie 9, bo było mega słońce, a tak to zero deszczu. Czerwiec był podobny. Mieliśmy jakieś jedną burzę z ulewą i może z 2 dni, gdzie padał taki lekki deszczyk. W nocy miało być mega ulewa, a padał malutki deszczyk. I dzisiaj tak siąpi. Cały dzień było pochmurno i trochę siąpi teraz. Także deszczu było naprawdę mało. Nie wiem, do czego zmierzałem z tym deszczem, ale dobra, przechodzimy do tych, aha, że nie wyjdę na zewnątrz, bo pada. No, tam tak pada, jakby nie padało. Dobra, uwaga, przenosimy się na zewnątrz. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Słuchajcie, to są te same rodzaje pomidorów, które mam wsadzony w szklarni. Od tej samej pani kupowałem na ryneczku. Zobaczcie, ile mają pomidorów. Jakich ładnych. A sięgają mi, o matko. One mają ze 30 parę centymetrów wysokości. Są naprawdę niskie pomidory. Zobaczcie do nogi. Nie wiem, czy to widać będzie. Widzicie? Są naprawdę niziutkie. Oba. A tamten szalony ma inne dziwne, dziwne owoce. Te mają piękne owoce. Czyli jednak pomidorów gruntowych nie sadzimy w szklarni. To się możecie tyle ode mnie nauczyć, czyli widzicie, jestem pomocny w czymś. Fajnie, że tutaj mrówka sobie chodzi i przynosi mszyce. A jest ich tutaj sporo, o czym zrobię jutro odcinek, jak zwalczam mszyce. A słuchajcie, a tutaj mam Pomidory. Już Wam pokazuję jakie. Czekajcie, tutaj miałem przygotowane. No to przeniesiemy się. No to są dokładnie takie. Ja je wysiałem w domu w takich kubeczkach plastikowych. O takich, jak tutaj widać. Po jednym nasionku, dokładnie 20 sztuk. To było w połowie, matko jedyna, to było w połowie czy na początku? Matko, to było na początku maja jakoś lub na koniec kwietnia. I one takie pizdryki je wsadzałem tutaj w ziemię po 15 maja. One miały, po wykiełkowaniu może miały, nie wiem, z 8 dni, bo bardzo szybko mi wykiełkowały. No i teraz już są, zobaczcie, no mają te 20 parę centymetrów. Coś im się pojawia. Tutaj nawet jest chyba kwiatek. O, pierwszy. Ten jest najładniejszy, najwyższy. Też coś tam się chyba buduje. Na 20 sztuk zeszło mi 19, słuchajcie. Jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, czyli coś pokręciłem. Więc może miałem więcej, wiem, że jeden mi nie wszedł na ten. Więc, no bo coś kręcę w ogóle. Jeden na pewno nie wszedł. <laughs> Nieważne. To jest moja produkcja całkowicie od podstaw. Mimo wiem, że za późno zostały posiane, ale coś będzie z tego. No chyba, że zeżrą mi to te mszyce, których tu jest naprawdę, ale to naprawdę ogrom. Złap ostrość, widzicie? Dziady tutaj, takie kropeczki czarne. Jest w tym roku naprawdę dużo mszyc. O, są. Które potraktuję pewnym środkiem. No i tak to wygląda. To są moje pomidory gruntowe. O, a tu są te kubeczki, którymi je przykrywałem. Jak były małe i były przymrozki. O, one były takiej wielkości wtedy. Troszeczkę mniejsze. Ten w ogóle nie wiem. Czemuś ty w ogóle nie urósł. Zobacz, jak ty się przedstawiasz na tle kolegów swoich. Na przykład tamtego. No zobacz, no co to odwalasz? Nie wstyd ci? No co ty, zobacz, tu kolega obok jaki wysoki. No, widzisz? No słuchajcie, no niektóre z pomidorów nie chcą współpracować, jak widać. No te są gęsto posadzone, więc ja im wybaczam, ale tamten? Naprawdę wstyd, słuchaj, no. No wstyd. Dobra, idziemy dalej. To walę już to w tym odcinku, bo mam piękną